Zgrałem sobie w FIFA Mobile 22. <clears throat> Pierwszy strzał. Trafiony. Kontynuuję. I teraz kolejny strzał. Znaczy kolejny skill game. To będzie ten. Trzeba będzie biec i zdobywać punkty. Augustinsson. I skill game wygrany. A więc zaraz zagramy mecz. 300 World Token. A ile jest tych World Tokenów? 350, czyli po tym już będę mógł odebrać zawodnika. No i gramy. 18 minut na strzelenie 4 bramek. Mbappé, Mbappé, Mbappé 1 do 3. Jeszcze jakieś 3 bramki trzeba strzelić. Eusebio. Eusebio. Mbappé. Nie, Neymar! Czemu? Eusebio. Neymar. Eusebio. Strzela Eusebio. 2 do 3. Jakieś 10 minut na strzelenie dwóch bramek. Insigne, Verratti, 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 Kral. I teraz Immobile. Jorginho, ten, Ronaldinho. I Eusebio! Jakieś około 6 minut na strzelenie jednej bramki. Insigne. Jorginho. Ronaldinho. Mbappé. Spalony niestety. 3 minuty. 3 minuty na strzelenie bramki. Martinez. Wyrzut piłki. Kral. Kral. Kylian Mbappé.
Kylian Mbappé wrzutka! Neymar! Nie ma! Ronaldinho! Jest zwycięstwo w ostatniej minucie meczu. Jeszcze raz trzeba zobaczyć, co tu się stało. Gdyby tego Ronaldinho nie dobił, to nie by było. To bym nie wygrał tego meczu i bym musiał go grać od nowa. A dobra, mecz wygrany. A to jest najważniejsze. Continue. No i 300 World Tokenów dostałem. Czyli 650 World Tokenów, a więc przechodzimy sobie do Around the Token. Tutaj jest możliwość trafienia zawodnika 90 plus overall. Ale jak będzie, zobaczymy. I są same skill boosty. Tutaj jeszcze później sobie obejrzę reklamy. No i gramy. Może teraz trafimy zawodnika. A może nie, zobaczymy. A więc dobra. Around the world. No i nie ma zawodnika. No i gramy kolejny mecz. No i gramy. 10 minut na strzelenie jednej bramki, dzięki której wygram. I teraz Neymar! Strzał zablokowany. Neymar ma piłkę, Neymar. Augustinsson. Teraz Mbappé! Ależ wkręcił to. Jeszcze raz zobaczyć to trzeba. No i gramy. Ronaldinho! Sigurdsson. Sigurdsson. Kral. Neymar. Mbappé. Johannesson. Marquinhos. Marquinhos i będzie out dla drużyny, która prowadzi. Teraz Marquinhos. I koniec, a więc wygrany mecz. I teraz trzeba odebrać jeszcze punkty. 50 World Token. No i teraz gram kolejny mecz. No i gramy teraz mecz z Rumunią. No i też trzeba strzelić jedną bramkę w 10 minut. Kral. I będzie out dla Rumunii. Ale spokojnie. Tutaj Chwila i może być kontra. Aj, szkoda, bo jest out. No i to trochę czasu zajęło, zanim piłka została wznowiona. I teraz Augustinsson i jest rzut wolny dla Rumunii. Oj, oj, będzie ciężko teraz przetransportować piłkę od bramki. Martinez. Marquinhos. Kral. Neymar. Kral. Teraz Mbappé. Kylian Mbappé. Już chyba tego sędzia nie może przerwać. Neymar. Eusebio! Ależ wyskoczył do piłki. Jeszcze raz to trzeba zobaczyć. No i dobra, gramy. I zaraz będzie koniec tego meczu. No i koniec. A więc zagramy sobie następny mecz. No i 50 World Tokenów kolejne. A więc gramy kolejny mecz. No i gramy. 10 minut na strzelenie jednej bramki. Ronaldinho, dośrodkowanie. Wybicie piłki. Augustinsson. Mbappé. Neymar. Eusebio. Jest już prowadzenie. 1-0. A więc dobra, zaraz się mecz zakończy, chociaż te zaraz to może być dużo czasu. No i Eusebio. Eusebio, strzał i broni to bramkarz Irlandii Północnej. Ronaldinho, dośrodkowanie. I teraz Neymar, strzał, ależ bramka Neymara. Zobaczę jeszcze, jak ta piłka wpadła. Nie wiem, czy tam był rykoszet, czy nie było rykoszetu. Ale ważne, że zwycięstwo. Zaraz odbierzemy sobie punkty World Token za wygrany mecz. No i World Token razy 50. No i gramy.
Kolejny mecz, tym razem 15 minut i trzeba strzelić dwie bramki. Martinez, Marquinhos, Augustinsson, Mbappé. Augustinsson biegnie z piłką, Augustinsson. Podanie do Krala, Kral, Kral, Eusebio. Eusebio strzela bramkę na 10 minut przed końcem meczu. I jeszcze 10 minut i trzeba strzelić jedną bramkę i Eusebio przyjmuje piłkę. Eusebio, podanie do Mbappé. Kylian Mbappé, Mbappé, Eusebio, strzał z pierwszej piłki, broni to bramkarz Nowej Zelandii, Mbappé. Mbappé, co teraz zrobił Kylian Mbappé? Sal KKC. Eusebio, Eusebio, Mbappé, nie ma. Teraz Kral. Strzał! Bramka! Nie wiem, nie powiem, kto to strzelił bramkę, bo nie dam rady przeczytać nazwiska. Teraz wiem, że to jakiś Islandczyk. No i koniec, a więc wygrana. I teraz odbierzemy kolejne punkty. Continue. World Token razy 50. No i już jest 300 World Tokenów. No i gramy, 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 gramy. I jeszcze raz gramy. Kolejny mecz. I zobaczymy, czy wygramy. Eusebio, Mbappé, Kral. Kral, Kral. Zagranie do Mbappé, Mbappé. Eusebio. Eusebio strzela! Jest 1-1, 78 minuta meczu. A więc teraz wznawia Finlandia. Pohjanpalo, Kamara, Kamara. Pukki, temu Pukki, Pukki. No i będzie out. Znaczy rzut wolny. Pukki. Pukki. Schurer. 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 Ashley Cole. No i wybija piłkę, no i nie ma bramki, nie ma bramki. Uronen. Kamara. Kral. I teraz Mbappé. Mbappé. Eusebio. Bramka. Pohjanpalo, Pukki. Schurer. Ronaldinho. Ronaldinho, strzał poprzeczka. Pohjanpalo, Pohjanpalo.
No i będzie rzut wolny dla Finlandii. A więc ostatnia akcja tego meczu. Jak Finlandia strzeli, trzeba będzie grać od nowa ten mecz. No i koniec, a więc nie trzeba od nowa grać tego meczu, bo ten mecz już się zakończył. No i 50 World Token. I teraz odbieram klucze 500 National K. No i tak, otworzę 3 paczuszki. Może coś ciekawego wypadnie. I pierwsza paczka to... Aha, zawodnik z 66. Kolejna paczka. Mam nadzieję, że to będzie coś ciekawego i to jest 100 tysięcy końców. A więc teraz ostatnia paczka za 200 punktów i to jest McTominay.
Kilka paczek i tu jest będzie Irlandia LM i to jest Brady.
No i gramy. Teraz mecz z Chinami. No i gramy. Eusebio. Mbappé, Kral, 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 Kral. Nie ma bramki. Oj, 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 będzie ciężko, żeby ten mecz wygrać. Będzie ciężko. Wuxi. Podanie do Zanga. Wuxi, Wuxi. Neymar. Mbappé, Neymar, Neymar, strzał nad bramką. Zang. Wuxi, Wuxi, Wuxi. <clears throat> Zang. Hao. Wuxi. Wuxi. Ronaldinho. Eusebio. Eusebio! Broni to bramkarz Chin. I teraz rzutka Ronaldinho, Mbappé i nie ma bramki. <clears throat> No i gramy. A więc kolejny mecz z Czechami.